Witam na kanale Wszystko, czego wam chłopak ani dziewczyna nie powie. Dzisiaj o tym, jak się przygotować na randkę z dziewczyną. Będzie to część takiej miniserii o randkowaniu. Zrobimy jeszcze filmik o tym, jak poprowadzić fajną interakcję na randce, żeby było ciekawie. O tym, jak przejść do spraw takich fizycznych i seksualnych. I zrobimy jeszcze filmik o tym, jak być dobrym w łóżku dla mężczyzn. Oczywiście jest to skierowane dla facetów, ale myślę, że dużo kobiet z ciekawością obejrzy i się ucieszy, że ktoś pewne rzeczy wreszcie powiedział. No, w ogóle, drogie panie, podzielcie się w komentarzach waszymi doświadczeniami i traumatycznymi historiami waszych udanych i nieudanych randek. Ale do rzeczy. Panowie, przygotowując się na randkę, organizując randkę, tak naprawdę musimy pomyśleć o dwóch rzeczach. No i sprawa pierwsza, najważniejsza i paradoksalnie żenująca, że ktoś musi o niej powiedzieć, ale historia, jakie się słyszy, jakie ja słyszałem od moich przyjaciółek, koleżanek i randek, no włos się na głowie jeży. Panowie, zacznijmy od higieny. Wydawało się sprawa oczywista, ale idąc na randkę, kąpiemy się, golimy się, myjemy zęby. To, że rano umyliśmy, to nic nie znaczy. Przed samą randką myjemy ząbki i zakładamy świeże uprane ciuchy, najlepiej wyprasowane. Bonusowe punkty za jakąś fajną perfumkę. Kobiety bardzo na to zwracają uwagę i tym naprawdę można zrobić wrażenie. Jaka fajna perfumka z wyczuciem. I jeszcze jedna sprawa. Panowie po 30. Zwróćcie również uwagę na włosy z nosa, z uszu, brwi, albo do przyjaciółki z pensetką, albo do kosmetyczki. W dzisiejszych czasach nie jest to nic wstydliwego i naprawdę, naprawdę kobiety zwracają uwagę na takie rzeczy. Więc wyglądamy schludnie, pachniemy ładnie i po prostu trzeba być zadbanym. Faceci mają tendencję do skakania z ekstremum w ekstremum. Albo totalne niechluje, zaniedbani i smród, albo z kolei obwieszony łańcuchami, oblany kosmetykami i w jakichś dziwnych ciuchach. Najlepiej być tak po środku. Pomyślcie o tym, jak o kupnie auta. Wolelibyście kupić samochód, który jest oblepiony naklejkami, spoilerami i wszystkim, co było na AliExpress, czy wolelibyście takie auto zadbane, w stanie fabrycznym, wyczyszczone, zadbane, pachnące, tak? To jest to, z czego się kobieta najbardziej ucieszy, jak was zobaczy pierwszy raz na randce, że facet jest zadbany, jest schludny, no i po prostu da się do niego podejść, da się go objąć na dzień dobry i da się z nim rozmawiać twarzą w twarz. Ja wiem, że to jest bardzo podstawowy temat i niektórzy mężczyźni się dziwią, dlaczego takie rzeczach mówię, ale taka jest prawda. I to nie chodzi tylko o randki.
Już kilka moich znajomych mi powiedziało, nawet jak sobie pójdą na głupie zajęcia salsy, gdzie kobiety idą właśnie po to, żeby sobie poflirtować, troszkę się podotykać, powygłupiać. No i co z tego, że fajnie się z facetem gada, co z tego, że fajnie wygląda, no jak nie da się podejść, bo po prostu od niego capi. Panowie, nie idziemy na spotkania z kobietami po całym dniu pracy, po całej sesji na siłowni, no odrobina stylu i odrobina jakiegoś poziomu. No. I sprawa druga. Sprawa druga, która również ma bardzo duże znaczenie i którą można bardzo dużo punktów nazbierać. Bycie facetem. Co mam na myśli? W jakich czasach byśmy nie żyli i jakie poglądy by nie krążyły, to jest obowiązkiem faceta, żeby randkę zorganizować, żeby rzucić jakiś fajny pomysł, żeby zaproponować godzinę, żeby zorganizować kto, gdzie, kiedy się z kim spotyka. I znowu, nie skaczemy z ekstremum w ekstremum, czyli nie minimum wysiłku. To co chcesz dzisiaj robić? Każda dziewczyna, której tak powiecie, przewróci oczami i powie, chcę zostać w domu. I nawet jak na randce, randka idzie fajnie, możecie sobie pożartować, rzuci taki żart. No, to następnym razem co, to co byś chciała robić, ha, ha, ha. Każda dziewczyna przewróci oczami i powie, że nawet nie zaczynaj, bo nie wiesz, na wielu takich randkach byłam. Więc uciekamy od tego jednego ekstremum, czyli totalnej wyjebki na to, co się dzieje. Również w drugą stronę też nie jest za dobrze, jak przesadzimy, czyli nie rządzimy się, nie robimy rzeczy na siłę i też nie ma sensu organizować jakichś bardzo drogich, jak i bardzo zaawansowanych randek, zwłaszcza spotkań na pierwszym, drugim spotkaniu, bo wy będziecie mieli oczekiwania, kobieta będzie pod ciśnieniem i to bardzo popsuje nastrój. Złoty środek, czyli coś lekkiego, coś przyjemnego, ale to od mężczyzny zależy, żeby poprowadzić tę interakcję. Czyli uwzględniając potrzeby kobiety. Czyli posłuchaj, czy pasuje Ci jutro o 18, bo akurat zdążę się ogarnąć po pracy. Nie? A czy może pojutrze, bo wtedy mi pasuje o tej godzinie. Aha, okej. Czy potrzebujesz, żeby Cię podwieźć, czy się spotkamy gdzieś na miejscu? Aha. Czy wolałabyś pójść coś zjeść do Maka, czy może spacer po parku, jak będzie ładna pogoda? Co byś wolała? Aha. I na tym polega zorganizowanie randki, poprowadzenie interakcji z uwzględnieniem potrzeb kobiety. I każda dziewczyna, jak pojawicie się na randce, która była waszym pomysłem, zadbani i pachnący, każda dziewczyna po prostu się uśmiechnie. O, przynajmniej nie będę miała kwasu dzisiaj wieczorem.
To są naprawdę podstawowe rzeczy, ale historie, jakie się słyszy, co faceci potrafią zrobić, włos się na głowie jeży. Słyszałem historię w stylu, gdzie facet potrafił rzucić tekst: słuchaj, no to ja zapłaciłem za maka, to czy ty mi możesz teraz Ubera postawić do domu? Słyszałem historię, gdzie facet sobie zażyczył, żeby go dziewczyna odebrała z siłowni, no bo ona jeździła samochodem, żeby go odebrała z siłowni, tylko wybacz, ale będę w ciuchach po siłowni, ale liczy się osobowość, prawda? No panowie, minimum jakiegoś poziomu, jaj i zadbania i naprawdę będziecie w tym 1% tych fajnych facetów, nawet jeżeli nic nie wyjdzie, to przynajmniej dziewczyna o was powie: o, nie było źle, przynajmniej był fajny, zadbany facet i spędziłam ciekawy wieczór, lepiej niż siedzieć samemu w domu. No, koniec części pierwszej. Panowie, to od was zależy, żeby poprowadzić randkę, no i trzymajmy poziom. Ładnie pachnieć, ładnie wyglądać i schludnie. No.